Panie Jacku, znajdujemy się tutaj dzisiaj w siedzibie pana firmy, w firmie Denso, w pana biurze. Jest tutaj bardzo wiele pamiątek związanych ze sportem, z G K S-em Katowice. Skąd wzięło się to zamiłowanie do sportu, te, te wszystkie tutaj gadżety w pana biurze?
Znaczy faktycznie, jeśli chodzi o sport, no to aktywnie i biernie bardzo jestem zainteresowany. No z jednej strony od strony tej aktywnej e, kształtuje sport charakter, a od strony biernej od małego e, jestem z tym związany. Czasopismo Sport kupuję od ósmego roku życia, a na meczach G K S-u też z ojcem chodziłem, jak już byłem e, małym bajtlem. Także od zawsze to zaangażowanie w sport e, było, jest i, i będzie.
Był pan również wielkim wsparciem, głównym sponsorem akcji Zagraj na Bukowie. Jak pan ocenia tą akcję?
Bardzo pozytywnie. No z jednej strony e, to jest bardzo dobre działanie społeczne i chcieliśmy w tym z tego względu uczestniczyć. Natomiast z drugiej strony bardzo podobało mi się to, że to był prawdzi-, to jest prawdziwy sport. Czyli to zaangażowanie chłopaków było większe niż w wielu meczach Ligi Mistrzów i, i ta pasja chłopaków i chęć zwycięstwa uświadomiła mi, no trochę się tego, trochę się z tego, z tego nauczyłem, widząc, że, że, że biznes to jest jedna sprawa, ale ten prawdziwy sport to jest właśnie ten sport chłopaków, ten sport na osiedlach, zaangażowanie, walka o zwycięstwo, piękna sprawa.
Zawiesiliśmy ten projekt wspólnie, a wszelkie środki przekazuje pan już na klub biznesu i angażuje się już w stu procentach w ten klub biznesu. Dlaczego właściwie doszło do tej zmiany?
Znaczy nie, nie jest to rezygnacja, to raczej jest danie możliwości innym partnerom biznesowym, żeby poczuli to, co ja poczułem. Czyli ten prawdziwy sport, nie biznes, prawdziwy sport. I w tym kierunku tutaj chciałem pójść, chciałem umożliwić to inny, innym partnerom wejście w ten projekt i poczucie tego samego, co ja poczułem, jak w tym projekcie byłem. Zresztą myślę, że w przyszłości jeszcze pojawimy się w wielu akcjach społecznych związanych z G K S-em Katowice. Z drugiej strony, no jako kibic uważam, że pierwsza liga nie jest miejscem dla Gieksy, nie jest miejscem, w którym G K S powinien, powinien być, więc chcemy się też mo-, mocniej zaangażować od strony sportowej i dołożyć małą cegiełkę do tego, żeby Gieksa znalazła się tam, gdzie jej miejsce, czyli w Ekstraklasie. Stąd też takie działania.
No, z tego wynika to podpisanie nowej umowy i przejście z pakietu złotego na pakiet platynowy.
Dokładnie. I nad tymi, nad tym przejściem na wyższy pakiet myśleliśmy tu w firmie już jakiś czas temu, akurat jak wyniki były słabe Gieksy, ale uważam, że właśnie taki moment, w którym wyniki były słabsze, powinien być momentem, w którym pokazujemy swoją lojalność i przywiązanie do klubu. I tu się to wiąże z tą pasją i zaangażowaniem, o których wcześniej mówiłem. Takie działania są trwałe. Właśnie wtedy, kiedy jest źle, powinniśmy być przy klubie i razem spróbować poprawić tą sytuację, która jest. Poza tym Gieksa zawsze słynęła z silnego śląskiego charakteru, więc kryzys nie jest czymś złym i zły, złe wyniki nie są czymś złym. Tak naprawdę kryzys pokazuje, które firmy, słabe, słabe firmy to osłabia, a silne firmy to wzmacnia. Jak już mówiłem, Gieksa słynęła zawsze z silnego charakteru, więc takie słabsze wyniki mogą tylko być prognostykiem lepszych wyników w przyszłości. My też chcieliśmy tą cegiełkę do tego dołożyć.
A jak pan ocenia te działania wokół klubu biznesu, tutaj te projekty śniadanie biznesowe i wszelkie inne działalności klubu?
Od strony marketingowej, biznesowej uważam, że te działania są na bardzo wysokim poziomie, mając też porównanie z, z innymi klubami w ogóle w sporcie, w polskim sporcie, więc oceniam je bardzo pozytywnie. Natomiast niewątpliwie na samej pasji tego ciągnąć, tego prowadzić i rozwijać nie można. Więc myślę, że dobre wyniki na boisku i sukces sportowy na pewno będą bardzo dobrym stymulatorem tej, tej pasji wśród osób, które wokół klubu działają. Więc działania są pozytywne, natomiast potrzebny jest jeszcze wynik sportowy do tego, żeby te działania można było zintensyfikować.